Krząkale z Klubu Parlamentarnego Pla- Platforma Obywatelska. Bardzo proszę, panie pośle.
Pani Marszałek, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Debatując o przyszłości Unii Europejskiej, PiS krytykuje wizję Europy, jaką przedstawił minister Sikorski w Berlinie. Po raz kolejny przebija się wątek zagrożenia ze strony Niemiec. Mieliśmy już do czynienia z propagandową akcją dziadka z Wehrmachtu. Słyszeliśmy pytania do dziennikarzy, czy reprezentują polskie czy niemieckie media. Kilka miesięcy temu dowiedzieliśmy się, że Ślązacy to zakamuflowana opcja niemiecka. Dzisiaj ponownie straszy się niemiecką ekspansją w Europie. Czy dwadzieścia lat temu przypuszczałby ktokolwiek, że polski minister spraw zagranicznych będzie proponował Niemcom w Berlinie, stolicy Niemiec, w języku angielskim, języku europejskiej dyplomacji, kreowanie wspólnej wizji Europy, wzywał ich do ratowania Europy i, co ważne, strona niemiecka będzie ten apel przyjmowała z uznaniem? Czy za to ma minister odpowiadać przed Trybunałem Stanu? Kto z sygnatariuszy tego absurdalnego wniosku miałby wystarczająco dużo odwagi, aby w stolicy potężnego sąsiedniego kraju, patrząc w oczy najwybitniejszym niemieckim ekspertom kreującym politykę zagraniczną, głośno i dobitnie powiedzieć z przekonaniem: domagam się od was aktywności. Nie możecie dominować, lecz macie przewodzić reformom. Nie wolno stać w miejscu, gdy świat wokół się zmienia i rosną nowi konkurenci. Szansa oczywiście ku temu była, ale ani nieobecny na tej sali były premier Jarosław Kaczyński, ani obecna na tej sali była minister spraw zagranicznych Anna Fotyga z szansy prezentowania polskiej siły politycznej nigdy nie skorzystali w sposób wystarczająco odważny i jednocześnie roztropny. Nie czas i miejsce, by teraz opisać stosunki polsko-niemieckie. Okazja ku temu będzie wiosną, kiedy odbędzie się debata o polityce zagranicznej. Dzisiaj Polska ma naprawdę szansę stać się wiarygodnym partnerem w kwestiach gospodarczych i finansowych. Jako kraj nie będący członkiem strefy euro, Polska musi tym bardziej korzystać z dobrych stosunków z Niemcami jako narzędzia wpływania na istotne dla przyszłości decyzje Unii Europejskiej. Ten pragmatyzm jest nam niezwykle potrzebny. Decyzje ostatniego szczytu pokazują, że mamy poparcie dla polskiej obecności w kształtowaniu unijnej polityki. Możemy dzisiaj przekonać Niemców i inne kraje Unii Europejskiej, że idea zjednoczonej Europy ma głębokie uzasadnienie. Dlatego słuszne jest w dobie coraz większego eurosceptycyzmu rodzącego się w Niemczech przypominanie Niemcom o ich tradycjach federalnych. Zintegrowana Europa leży w naszym wspólnym interesie, ale musimy wykorzystać szansę wypracowania nowszych i sprawniejszych mechanizmów zarządzania Unią Europejską. Federalizm niemiecki jest punktem odniesienia, jednym z dobrych przykładów funkcjonowania mechanizmu ustrojowego i tak należy rozumieć wypowiedź ministra Sikorskiego.
Ale ani przykład modelu niemieckiej federacji, ani amerykańskiej konfederacji nie musi być dla Europejczyków przykładem wiążącym, a jedynie punktem odniesienia. Bo Europejczycy zasługują na więcej. Powinniśmy ciężko pracować nad nowym europejskim modelem ustroju wspólnoty. Jak go nazwiemy, to jest naprawdę drugorzędne. Ale jedno jest pewne. My, Polacy, możemy wnieść w ten model nasz niepowtarzalny wkład, bo my doskonale wiemy, co oznacza pierwotne znaczenie słowa solidarność. Taka debata o stabilności przyszłości Europy toczy się od dawna. Wydaje się, że licytacja pomiędzy PiS-em a Solidarną Polską sprawia, że są oni zajęci wewnętrznymi sporami i nie dostrzegają świata poza nimi. Gdyby prezes PiS był obecny w marcu tego roku na debacie poświęconej zadaniom polityki zagranicznej, wiedziałby, że już wtedy minister Sikorski wyraźnie podkreślał, iż pierwszym wyzwaniem stojącym przed Unią jest wzmocnienie koordynacji polityk gospodarczych i troska o wspólną walutę euro. W tym samym miesiącu minister Jacek Rostowski w czasie drugiej edycji polsko-niemieckiego Okrągłego Stołu stwierdził, że stabilność strefy euro to żywotny narodowy interes Polski. W zamian za uczciwą pozycję w silniejszej Europie Polska wnosi również do Europy gotowość do kompromisu, nawet w zakresie wspólnego podejścia do suwerenności, powiedział minister Sikorski w Berlinie. Czy tego typu wypowiedzi mają być postawieniem ministra przed Trybunał Stanu? Prawdą jest, że minister wytknął Niemcom fakt, że ciąży na nich obowiązek obrony unijnych porozumień, że Niemcy również łamały pakt stabilności i wzrostu. Przypomniał, że mają ponosić odpowiedzialność i chronić pokój oraz demokrację w Europie. To z pewnością nie były słowa, jak zarzuca PiS, wasala. Szef M S Z stwierdził, że nie obawia się niemieckich czołgów, ale widzi inne, większe zagrożenie, jakim jest bezczynność Niemców i doprowadzenie do upadku strefy euro. Otóż właśnie ta obojętność, brak reakcji i zachowawczość są największym zagrożeniem dla strefy euro. One mogą doprowadzić do dezintegracji i utraty wiarygodności na arenie międzynarodowej, co w dalszej konsekwencji może doprowadzić do rozpadu europejskiego rynku. Przejmijcie odpowiedzialność za strefę euro i uporanie się z kryzysem. Kto ma to zrobić, jak nie Niemcy, będące najsilniejszą gospodarką w Europie? Kto ma wydać środki na ratowanie strefy euro? Jeśli David Cameron jest przez rzecznika PiS stawiany za wzór, to dziękuję za taki nacjonalistyczny egoizm pachnący izolacją i wykluczeniem. Nie trzeba przypominać, że Wielka Brytania jest wyspą. Za niedługo może stać się samotną wyspą w zjednoczonej Europie. Chyba nikt nie życzy sobie, aby również Polska miała podzielać w przyszłości jej los. Tymczasem wbrew zarzutom PiS w Europie eksperci, dyplomaci, jak i urzędnicy wskazują na rosnącą rolę Polski we wspólnocie, nie tylko w regionie. Prezydencja tę pozycję ich zdaniem wzmocniła. Wystarczy popatrzeć na wczorajsze wypowiedzi w Parlamencie Europejskim.
Unia ma być suwerenna względem innych światowych potęg jak U S A czy Chiny, znajdując kompromis i wyrażając zgodę na ograniczenie zadłużenia. A przypomnę, że ograniczenie długu poniżej poziomu sześćdziesiąt procent P K B nie jest dla nas niczym nowym, ponieważ mechanizm ten jest zapisany w naszej konstytucji. Kraje unijne wzmacniają swoją suwerenność. Możemy być wręcz dumni, że przewidziane przez naszą konstytucję mechanizmy kotwicy finansowej znajdują w takich propozycjach wspólnotowych swe naśladownictwo. W zglobalizowanym świecie zachodzą głębokie zmiany, trzeba umieć je dostrzegać i wspólnie na nie reagować. I kolejny cytat ministra. Jeśli włączycie nas w proces podejmowania decyzji, możecie liczyć na wsparcie ze strony Polski. W tym zdaniu wyraźnie słychać warunek stawiany przez Polskę, a nie, jak sugerują niektórzy, podporządkowywanie się Niemcom. To przesłanie zostało w Berlinie doskonale zrozumiane i uznane za słuszne. A na czym nam bardziej powinno zależeć, jak na współdecydowaniu o losach Europy? Podsumowując, dzisiejszy spór toczy się pomiędzy dwiema wizjami Polski. Polski nowoczesnej, otwartej na Europę i Polski histerycznej, narodowej, opanowanej lękami o dziewiętnastowiecznej mentalności. Kończąc, chciałbym jednoznacznie stwierdzić, że pomysł postawienia przed Trybunał Stanu pana ministra Radosława Sikorskiego, o czym będziemy debatować jeszcze dzisiaj, próbuje wskazać wizję rozwoju Europy i nawołuje do europejskiej solidarności. Pomysł ten nadaje się na kolejny rozdział książki Aleksandra Bocheńskiego Dzieje głupoty w Polsce, której lekturę tej niezwykle pouczającej publikacji dedykuję tym wszystkim, którzy w wystąpieniu suwerennym, wystąpieniu świadomym, wizjonerskim i demonstrującym siłę polskiego głosu w Europie dopatrują się elementów destrukcyjnych dla naszego wspólnego dobra, jakim jest Polska. Dziękuję bardzo.